Cześć, witam wszystkich w nowym wideo. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba, dodaj filmik codziennie. Chciałem dzisiaj skomentować dzisiejszy dzień e, sądzenia się Johnny'ego Deppa i Amber Turd. <laughs> Ja będę używał tego sformułowania, żeby opisywać ją. E, dzisiejszy dzień. Dzisiejszy dzień w gruncie rzeczy uważam jest dla Johnny'ego Deppa, bo mm, adwokaci Johnny'ego Deppa to był dzień wzywania świadków <laughs> w gruncie rzeczy po stronie Johnny'ego Deppa, więc tak, to musiał być dzień dla Johnny'ego Deppa. Masło maślane. Nieważne, nie będę nagrywać to jeszcze raz. E, Dzień się zaczął w ten sposób, rozprawa, że ten gościu, adwokat Johnny'ego Deppa, próbował strike, tak, czyli e, wyrzucić e, całkowicie wniosek o to, że niby Amber Heard ucierpiała jej kariera dzięki paru pismom, tam dwóm czy trzech publikacjom adwokata Johnny'ego Deppa parę lat temu na temat, że Amber Heard kłamie po prostu, nie? I w jakichś bardzo niskich, że tak powiem, low, low magazine, tak? W bardzo niskich takich jakichś, kurwa, tabloidach. I ona po prostu mm, pozwała Johnny'ego Deppa, tak? Bo Johnny Depp najpierw ją poznał, a ona pozwała go znowu. Także tutaj gościu chciał to wyrzucić z tego, z tej rozprawy i nie udało się. Ale mam nadzieję, że mu się udało, bo powiedział, to zapamiętałem na początku, powiedział, że no przynajmniej daj, dajmy to do dowodów, że dobra, nawet jeśli nie odrzucicie to, że w ogóle te w tych jakichś tabloidach, że ten adwokat napisał te mm, jakieś swoje stwierdzenia, to myślicie, że mają to wspólnego z Amber Heard, jej karierą. Dodajcie to do dowodów, że po prostu najpierw Johnny ją pozwał, to ona go pozwała. Wiecie, o co chodzi? I mam nadzieję, że oni będą używać tej taktyki. To jest bardzo dobra taktyka, bo to jest prawda. <laughs> Więc e, nie trzeba nic wymyślać, po prostu. <laughs> To jest prawda. No, najpierw Johnny ją pozwał, to ona pozwała też go i jego adwokata, że niby oni uszkodzili jej karierę w jakiejś kurwa tabloidziku. No, to nie jest Washington Post. Poza tym Johnny Depp nie, nie, nie dał takiego kurwa, jakby to powiedzieć, tego pisma, tylko jego adwokat, więc dziwne. Tak czy siak po prostu mam nadzieję, że mm, sędziowie przejrzą przez nią, kurwa mać. E, więc tak się to zaczęło. Mm, nie wiem, czy dodali do, e, do dowodów to, żeby to po prostu pokazać, że no, najpierw Johnny ją pozwał, później ona go pozwała, więc ona nie miała zamiaru pozywać ich, tylko że ona pozwała go w ten sposób, że to jest wiel- jedna wielka gra w jej wykonaniu, tak? Teraz mamy pierwszego świadka, tutaj jest gościu, wielki boss, z D C, prezydent D C. No i w gruncie rzeczy powiedział, że no, Johnny Depp nic tam nie robił i odniosłem, odnosiłem wrażenie, że kurwa, co ja tu robię z tego gościa, jak ja jestem prezesem D C, mam to w dupie, nie chcę mieć nic wspólnego. I tak zastanawialiśmy się, żeby wyrzucić Amber Heard, bo miała słabą e, relację z Jasonem, jak? Z Momoą. Zapomnia- zawsze zapominam jego imienia. Jason Momoa? Czy nieważne. Z Momoą, z Aquamanem. Mała, miała słabą chemistry, tak? E, było mało chemii, mało motylków, <laughs> jakby to określić po polsku. Mało chemistry, tak? Między nimi było. Mało, mm, że po prostu mm, mają jakieś uczucie między sobą w filmie. Było mało widać. Dlatego zeznał także dobry świadek, cały prezes D C e, Universe, e, także boss. I mam nadzieję, że już, dobra, dadzą jej tego Aquamana i już spierdalaj z D C. I mam takie wrażenie, że ten gościu tak zrobi, że po prostu już nigdy ją nie zatrudnią w D C Universe. Chyba musi się tłumaczyć boss przed jakimś kurwa rozprawą. I śmieszne było to, muszę wspomnieć, że adwokat Amber Heard próbowała złapać tego bossa na jakimś słowie czy coś. To było dziwne. E, później mamy drugiego świadka, mm, chirurg ręczny. E, zeznał w, w skrócie, że Johnny Depp e, miał tam w gipsie dwa palce i nie mógł po prostu zgiąć swoją, pie-, swoją rękę w pięść, żeby kogoś uderzyć, więc dobry świadek. Mamy kolejnego eksperta. W gruncie rzeczy zjechał tamtą ekspertkę, e, powiedział, że no, bo Amber Heard wczoraj, tak, ta ekspertka powiedziała, że no, ona powinna zarabiać tyle i tyle i jej majątek powinien wydawać się na pięćdziesiąt milionów, a Johnny Depp zrujnował ją na pięćdziesiąt milionów. I ja rozumiem, dlaczego wzywałem tych ekspertów tutaj i innych ekspertów, <coughs> żeby zminimalizować y, koszty przegrania rozprawy przez Johnny'ego Deppa. A jeśli Johnny Depp przegra i naprawdę jury, tak, sędziowie stwierdzą, że ława przysięgłych, że no, Amber Heard wygrała, czy coś, ma rację, to żeby zminimalizować po prostu koszty pieniędzy, tak, które Johnny Depp niby uszkodził jej karierę czy coś, także zjechał ją całkowicie, porównał do Jasona Momoły, tamta partnerka, on wszystko tam, wszystko tam po prostu powiedział, że No, dobry ekspert. Zjechał tamtą ekspertkę od, od wczoraj, tak? Od Amber Heard strony. Tutaj mamy kolejnego eksperta, który też yy, obliczył, ile po prostu Amber Heard zarabia i tam wyszło, że tam trzy cztery miliony, także na rok, także mm, jak Johnny Depp przegra, co kurwa, mam nadzieję, że nie przegra, to to po prostu tyle będzie płacił, tak, czy odszkodowanie. Minimalizują po prostu straty i bardzo dobrze. Tutaj mamy eksperta kolejnego, który yy, no w miarę był dobry, a chociaż był jeden z słabszych ekspertów dzisiaj, który po prostu pokazywał, że, bo tamci ekspertki od <coughs> Amber Heard, <coughs> sorry, strony wczoraj pokazywali, że tutaj jest jakiś tam wzrost hejtu na Twitterze, czy, czy coś. <coughs> Bo tutaj się rozchodzi o te artykuły, które udostępnił właśnie ten adwokat tam parę lat temu, dwa lata temu chyba napisał, tak? Że, że tam Amber Heard używa hoaxów, żeby go złapać na y, kasę, tak? Więc y, w gruncie rzeczy on tam zrobił datę, że to nie ma nic wspólnego, tutaj możecie, y, użył parę słów, także też troszkę shady zabieg, ale dobry zabieg, bo pokazywał, że tutaj jest ten Waldman Statement, tak? Który i nie ma tutaj żadnego wzrostu. Tutaj jest wzrost, bo y, audio zostało w, w, mm, udostępnione w gruncie rzeczy. I tutaj jest wzrost, bo tam y, plotki o Amber narobiła w łóżko po prostu, tak, wyszły. Także tutaj nie ma żadnego wzrostu, dzięki y, któremu Waldman, Waldman Statement, jak oni twierdzą, y, kosztowało jej jakieś tam złe imię i tak dalej. Także w miarę dobry świadek. Później mamy tego gościa. To było bardzo mm, niespodziewane. Ten gościu, poczekajcie, ten gościu w gruncie rzeczy przyszedł, wynajmował chatkę dla nich przy ognisku. Tam Amber Heard mówiła, że go uderzy, uderzył i zrujnował tam posiadłość czy coś tam zrujnował. Ten gościu przyszedł, który wynajmował tą chatkę i w gruncie rzeczy zeznał, że Amber Heard była Amber Heard była ta zła i krzyczała na niego w tym wieczór, także ciekawe. I no tutaj uważam, że on może być najmocniejszym świadkiem, bo jest taki niestronniczy, że tak powiem, chociaż jest stronniczy, bo skłamał pod przysięgą, bo wyszło, że tam czy Śledzisz Johnny Depp fan na Twitterze? On powiedział nie, ale tak naprawdę śledzi. Tam wyszło, że śledzi, także kłamiesz, gościu. Natomiast mam nadzieję, że nie kłamie w zeznaniach. I myślę, że to jest jeden z najmocniejszych świadków, bo jest taki bezstronniczy. <clears throat> Także widział, jak przy ognisku tam Amber Heard krzyczała na Johnny'ego. I tutaj mamy kolejnego eksperta i mam nadzieję, że to będzie na dzisiaj koniec już. W gruncie rzeczy gnoi tamtego poprzedniego eksperta, który się zachowywał dziwnie. Mówi, że tam złamał golden jakąś tam rule, że tam nie może dawać opinii, jeśli nie ma w gruncie rzeczy kontaktu z pacjentem i nie ma jakiegoś głębszego wglądu w to, tylko wydaje opinie w gruncie rzeczy oparte o gówno, o żadne dowody, więc e, więc tak, w gruncie rzeczy gnoi, e, gnoi e, tego e, poprzedniego lekarza ze wczoraj. Także uważam dobry dzień dla Johnny'ego Deppa i mam nadzieję, że Johnny Depp wygra. Bo jeśli Johnny Depp przegra, to to oznacza, bo ja nie wierzę Amber Heard, żeby ona to była e, ofiara e, przemocy. E, ofiara przemocy nie mówi, tak jak ten powiedział no, na początku, później powiem. E, ofiara nie mówi w nagraniach, ja, ja cię nie, nie, I didn't punch you, I, I wasn't hitting you, babe, you are not, you know, punch. E, tak jak ten gościu powiedział, co by było, gdyby zamienić rolę, nie? Wiecie, jakby facet to by gadał do laski. To, to by było nie bardzo źle odbierane. Także mam nadzieję, że Amber Heard przegra. Mam nadzieję, że ona po prostu e, weźmie i, i, i wydupią ją z tej Hollywood całkowicie. Wypierdolą ją z tą Hollywood całkowicie. I myślę, że dłużej już studio nie będzie z nią pracować. Nie, nie wydaje mi się. E, to jest moje, mm, moje przewidywanie. Także ogólnie dobry dzień dla Johnny'ego. E, tyle chciałem nagrać i widzimy się jutro. Na razie. Hejo.